Ja pierdzielę. Kolejna przegrana, no. Trzeci raz z rzędu, naprawdę. Czy ktoś mi to może wytłumaczyć? Przecież my mamy taki do- goated skład. No i... I co? I trzeci raz z rzędu przegrana. Co to ma być? Proszę, proszę wyjaśnijcie mi to. Co, nikt nikt nie chce wyjaśnić? Nie ma żadnych wyjaśnień? Aha. No to super. No to co my teraz zrobimy? Ja pierdzielę. No nic, trzeba będzie grać tak jak wcześniej. No i grać tak jak wcześniej i znowu przegrać, no kurna. Ej. W sumie to nie wydaje wam się, że może to kapitan jest problemem?
E, ale o co chodzi? Przecież ja jestem dobrym kapitanem.
Tak, jesteś takim dobrym kapitanem, że twoja drużyna już przegrała trzeci raz z rzędu z takimi zawodnikami. To chyba musi być e, wina kapitana, co?
A no, jak to? Może to, może to zawodnicy powinni, powinni wziąć na siebie, a nie kapitan.
No chłopie, no spójrz tylko na ten skład, no. Myślisz, że to serio jest wina zawodników? Że, że, że przegrywamy? Nie, wydaje mi się, że to jest lider, li, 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 wina lidera. No, nie chcę trochę ten... Nie chcę tak się wtrącać zbytnio, ale... Yy, no, Grzyb też był dobrym zawodnikiem, no. No ta, ale widocznie liderem nie jest dobrym, no. Nie wiem, myślę, że to jest i wina i lidera, i zawodników chyba. Czy nie? Kurna, no, z takim składem, taki, taki skład dostałeś, w sumie to nie dostałeś, sam sobie wybrałeś taki skład zarzepисty i kurna, nie umiesz się nim posługiwać. No chłopie, no, to jak ja bym był liderem, to chłopie tutaj wszystko by chodziło jak w zegarku. Zresztą było to widać w drużynie Glory Boys. Nie sądzicie? Mm, nie, no niby w sumie to tak, no ale to... Nie wiem, nie wiem jakby to w praktyce wyszło tutaj. Gwarantuję, żeby było dobrze. Hmm, gdyby był tylko jakiś... Yy, sposób, żeby pozbyć się lidera. Żeby go na przykład zastrzelić.
Jestem uzbrojony, uważaj.
E, nie, nie, no przestańcie, no. Ja pierdzielę, się mnie uwzięli, no. No dobra, no może, może nie jestem dobrym liderem, no ale kurna, no. Wy też dobrymi zawodnikami widocznie nie jesteście, co? Może się takich uważacie, ale wychodzi teraz na to, że nie jesteście. Już chyba lata świetności wam przeminęły, co?
No tobie chyba również.
Ach, tak?
Słuchaj, bo już naprawdę moja cierpliwość się skończyła, no, no, kurna, że aż trzy razy przegrać pod rząd, no chłopie, to, to jest tragedia, no. I ja nie wiem, ja nie wiem, co ja zrobię, jak my przegramy czwarty raz. I sam bym nie chciał wiedzieć, co ja zrobię, jakbyśmy przegrali czwarty raz. I w sumie racja, to jest trochę denerwujące. Trzeci raz przegrywamy i z tym, co te, te, jak tam idzie, to wychodzi na to, że i czwarty raz przegramy. Ty, kurde. Trzeba się wziąć do roboty, ty.
Dobra, ale pomyślcie może o tym, że wy byście też zdali z siebie wszystko, a nie na wszystko na lidera zbierzecie. Bycie liderem jest bardzo stresujące.
Może dlatego nie powinieneś nim być, co?
O ja pierdzielę. Dobra, wiecie co? Ja się idę przejść.
No chłopie, gdzie ty się wybierasz? Dyskusja jeszcze się nie skończyła.
Ja no, słuchajcie. Ja gwarantuję wam, że wszystko będzie dobrze. Ja, ja już mam plan, ja już mam plan, naprawdę. Naprawdę, mam taki plan, że kurde, normalnie zobaczycie. Normalnie zobaczycie, nie chcę go na razie zdradzać, ale zobaczycie, będzie dobry, będzie dobry, zaufajcie mi.
No nie wiem, czy tobie można zaufać, jak takie tutaj ten liderstwo twoje jest.
No chłopie, no zaufaj mi, naprawdę, naprawdę zaufaj mi. Jak, jak tym razem nie wypali, to możesz mi już nigdy więcej w życiu nie ufać, możesz mi nawet cukru nigdy nie pożyczyć, bo, bo, bo ty mi nie ufasz, okej? No, nawet, nawet w tym wtedy będę, będę, będę w porządku z tym. No nie będę miał cukru, co prawda, ale no jakoś przeżyję bez cukru, może kogoś innego pożyczę. Ale tym razem poproszę, no zaufajcie mi. W szczególności ty.
No dobra, zobaczymy, co wykombinujesz. Tylko lepiej tego nie spierdziel, bo jak to spierdzielisz, yy... marnie z tobą będzie, chłopie.
Dobra, dobra, ja pierdzielę. Ja się idę przejść i zobaczycie, już będzie to załatwione.
Kurde, chyba my trochę go tak źle potraktowaliśmy, tak ostro. W sumie to najbardziej to kurz. No ja pierdzielę, no ale chłop już mnie serio tak wnerwiał. No ja pierdzielę, no. Pewnie jeszcze sobie myślał, że on jest jakimś dobrym kapitanem albo coś. No ja nie mogę, no. Ja mówię, musimy się tutaj wziąć w garść. No my może też, ale chłop też się musi wziąć w garść, no, no bo... No bo to, no bo to, to naprawdę, no...
To, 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 to się zapowiada tragicznie, no. Ktoś w ogóle wie, gdzie on poszedł? A nie wiem. Ale czego ty chcesz ode mnie, chłopie?
Yy, słuchaj, moja drużyna no ostro przegrywa i moi zawodnicy, w szczególności pewien Kurs, się mocno wnerwiają. I słuchaj, mam dla ciebie taki plan, plan. Zapewne chciałbyś być liderem.
Liderem?
Chciałbyś zapewne mieć, w-, sprawować władzę w swojej drużynie.
Władzę?
Chciałbyś pewnie być, być tym najważniejszym na świecie.
Najważniejszym?
O, słuchaj, mam plan, w którym obydwu nam wyjdzie na dobre. Ty odwalisz jakieś kurna... No, sprzeciwisz się Zaptorowi po prostu. Przecież, że on to w, w sumie jest słaby kapitanem i że ty go nie chcesz i tak, i tak się postaw
Przeciwko niemu? Może tam ktoś do ciebie dołączy. Wtedy by było dobrze.
I kurna, wtedy wasza drużyna się rozpadnie, ty będziesz miał władzę, a nam się uda może coś wygrać.
Kurde. To to wtedy mówię, że wam by się coś udało, że wygrać. Nie wiem w sumie, czym chciał dawać w- przeciwnikowi większe szanse na wygranie. Ale z drugiej strony władza! No dobra.
Tylko, chłopie, yy, przemyśl to jakoś, wymyśl jakiś dobry powód, dobrą kampanię, żeby ktoś chciał za tobą obstać. Dobra? Bo tylko wtedy to zadziała.
Dobra, nie bój nic.
No dobra, dzięki, że się nie rozumiemy, cześć.
Heh, mam idealny plan. Wcale nie będzie mnie kosztować dużo wysiłku. <laughs> No ale chyba całkiem nieźle zarządzam tą drużyną, co nie? No, no, no chyba tak, no. Nie no, panie kapitanie, pan świetnie zarządza tą drużyną. Oj tak, jeszcze jak, no trzy wygrane z rzędu, no to to już jest w ogóle. No, no, ja potwierdzam, ja potwierdzam, podzielam również zdanie kolegów, pan jest naprawdę wyśmienitym liderem. No to, no to cieszy mnie to bardzo, że tak myślicie. Ja zresztą też myślę, że dobrze się sprawowałem. Eee, słuchajcie, no. Tribal?
E, nie, to tylko...
<coughs> Nie, to tylko ja. <laughs> O, Bernard, słuchaj, no my szukaliśmy ciebie, ale kurde, ciebie coś nie było. No i dobra, no teraz jestem, no i słuchajcie. Yy, yy, czy wam też się wydaje, że Zaptor jest takim trochę słabym liderem? Co? Dlaczego? Dlaczego ktoś by tak miał myśleć w ogóle? Nie zgadzacie się z jego zdaniem, prawda? Przecież my graliśmy trzy trzy z rzędu. I chyba jestem też spoko ziomkiem, nie? Ty, no chyba tak.
Czekaj. Gdzie reszta, która popierała mnie jako lidera? Łomp, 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 łomp. No co? Co? Dlaczego? Co jest? What the heck? Co? Co? Przed chwilą mnie wspieraliście. No ale jednak woleliśmy obstać za Bernardem. Czy wy obstanęliście za nim tylko dlatego, że jest Bernardem? Chyba tak. Ehm... No to co ja mogę poradzić w sumie? Ale wy sądzicie, myśl chyba, że jestem dobrym liderem. No, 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 myślę, że tak. No, no ja myślę nawet, że jest bardzo dobrym, jak mnie, kurde, żeś mi dał rządzić. <laughs> No to dobra, to dzięki, ale czem, skąd w was taka zmiana, nagła zmiana nastawienia? Skąd ty w ogóle, Bernard, wziąłeś to, że jestem złym liderem? Przecież tylko trzy, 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 aż trzy wygrane z rzędu. Zero przegranych jak na razie. Wszystko idzie yy, dobrze. No i ja nie wiem, skąd ty to wziąłeś, no. No po prostu, no, nie, nie lubię tego, jak chodzisz, tego, jak mówisz, tego, jak się ubierasz. Ja chodzę nagi. No właśnie. Ja też mogę powiedzieć, że nie lubię tego, jak mówisz, tego, jak chodzisz i tego, jak się ubierasz. Jesteś hipokrytą, bo ty się ubierasz tak samo jak ja. Ale ty też się ubierasz tak samo jak ja. A dobra zresztą. Z głupim nie wygrasz. Czy ty mnie nazwałeś głupim, chłopie? No i właśnie dlatego mówię, że, że, że nasz lider jest słabym liderem, no. Tak wyzywa uczestników bezczelnie, no. Pomyślcie sobie. Ej, no ty, rzeczywiście. Nawet nie zwróciłem na to uwagi wcześniej, ale ty, kurde. On nas sobie tak po prostu wyzywa i my nic, my, my tak mówimy, że on jest dobrym liderem? Ja pierdzielę. Tu my musieliśmy jacyś głupi być. Dobrze, że ty, Bernard, na to oświeciłeś. Heh, heh, nie ma za co. Dobra, słuchajcie, chłopaki, plan jest taki, że musimy doprowadzić do jakiegoś rozpadu tej drużyny. Kurde, bo ja nie mogę z takim głąbem, yy, kurde, być w jednej drużynie, a co dopiero, żeby on mną dowodził. Kto jest ze mną? My jesteśmy z tobą. No to dobra. To super. Teraz by wypadało w sumie tamtych jeszcze, jeszcze przekonać, ale nie wiem, no. Nas jest czterech, ich pięciu, jest nawet całkiem porówno. Poza tym my jesteśmy superior od nich, nie? My jesteśmy lepsi od nich. No tak! Przecież my jesteśmy lepsi od nich, no kurna, oni gadają ciągle temu Zaftorowi, jaki on jest dobry, a przecież, przecież to my jesteśmy dobrzy. <laughs> Nie, nie on. Ja pierdzielę, oni sami tak przed chwilą gadali. Yy, pierwsze słowo do dziennika, drugie słowo do śmietnika, ale wiesz, że to przeczy to, co, powie- co powiedziałeś. Yy...
Dziennik się spalił, śmietnik ocalił. Yy, tak, dokładnie. Kurde, mogłeś mu nie podpowiadać. Yy, sorry, sorry. Ale serio, sorry, no, sorry, no, proszę, proszę wybacz mi. Chłopie, proszę, proszę. Dobra, anyways, no, ja pierdzielę, skąd wyście to wzięli? No ja nie mogę. I co wy teraz będziecie robić? A nie będziemy na w ogóle na zadania przychodzić, nie będziemy się ciebie słuchać i w ogóle ten, no. No to wtedy wiesz, że was wyrzucą, no ale wtedy by twoja drużyna przegrała, pomyśl sobie. No dobra, no to jedna przegrana to ała, może nic nie zmieni, ale nas jest czterech, jak będziemy się w czterech buntować, to będą cztery, przeg- cztery przegrane. I tamta drużyna zdobędzie aż cztery wygrane pod rząd, to pobije twój rekord. Kurde. Kurde, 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 kurde. Ja nie mogę. Ej, ej, to co oni robią? To nie wiem, dlaczego oni to robią, ale ten plan, który on sobie obmyślił, to nawet nie jest głupi w sumie. Nie wiem, jego motyw może jest głupi, ale jego plan nie jest nawet głupi, kurde. Ła. Kurde. No co by, co by to teraz zrobić? Nic nie możemy zrobić. No, na pewno coś możemy, kurde. Wiem, mam pomysł. W sumie to nie mam. Wiem, mam pomysł. W sumie to nie mam. A nie, w sumie to mam, w sumie to mam. Nie, w sumie to nie mam. Ja mam pomysł. Yy, słuchajcie. Może byśmy zawiadomili prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Tak, kurde. Wypadło mi to z głowy kompletnie, co chciałem powiedzieć, ale to, to właśnie chciałem powiedzieć, tak. Zawiadomimy że prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Nie, chodziło mi bardziej o rodziców, coś takiego. Jakiegoś, nie wiem, brata i jego... Ty, w sumie, w sumie to nie głupie. Zawiadomimy rodziców, czy też brata prezydenta Rzeczpospolitej Polski. Chodziło mi o Bernarda. Ja nie wiem, czy Bernard ma ojca. W sumie jakby nie miał, to by wyjaśniał, dlaczego on się tak zachowuje teraz. Ale... No, można było na przykład temu Flamzerowi powiedzieć, ale nie wiem, kurde, nie wiem. Ty, ja może tak do screena pójść, że on tutaj się buntuje. Ty, no w sumie, w sensie snitches get stitches, ale to chyba jedyne wyjście, no. Dobra, to lecę.